Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jest z nami dzisiaj duża grupa e, dzieciaczków, które przyszły do nas z przedszkola numer pięćdziesiąt osiem i dzisiaj bardzo dużo się dowiedziały, prawda?
Tak.
Powiedz, jak masz na imię?
Zuzia.
Zuziu, i jak ci się podobało tutaj?
Było fajne.
Było fajnie, a co ci się najbardziej podobało? Tutaj ćwiczenia, czy może tam e, na tej drugiej sali, na siłowni?
Tutaj.
Tutaj. E, Była fajna piłka, którą okrążaliście na kolankach, czy może rzucanie do kosza?
Piłka.
Piłka. I co, wygrałaś z kimś?
Nie wiem. Nie wiem.
Nie wiesz. No ale coś Robert jeszcze mówił o e, piciu i odżywianiu się. Powiedz, jak masz na imię?
Rama.
Remek. Powiedz, Remek, to co trzeba robić, żeby być zdrowym, bo ja nie wiem.
Pić wodę.
Pić wodę. No dobra, no ale nie, nie za bardzo tam lubię wody. Woda to woda. Co jeszcze trzeba robić, żeby być zdrowym?
Y, trzeba jeść dużo owoców i warzyw.
O, lubię owoce i warzywa. Dobre są. A co jeszcze oprócz picia wody i jedzenia owoców i warzyw trzeba robić, żeby być zdrowym?
Kompoty pić.
O, kompoty też są dobre, prawda? Pijecie dużo kompotów?
Tak.
Powiedz, co ci się najbardziej podobało, jak przyszedłeś tutaj i trener Robert pokazywał różne ćwiczenia?
I najbardziej mi się podobało mm, mm, te, wie, te, te bocian.
A bocian, no tak, robiliście bociana. I co, trudno było się utrzymać na jednej nodze?
Tak.
Trudno, prawda? No nie jest to takie łatwe. Co ci się jeszcze podobało? Powiedz, co Robert pokazywał, albo tutaj, albo, albo tam na siłowni podciągałaś się?
Nie.
N- Nie. A rzuciłaś może do kosza butem, czy, czy się nie udało?
Nie udało się.
Nie udało się. To może innym razem. E, powiedz, co ci się jeszcze tutaj podobało? Bocian? Nie. A coś innego?
Kaczka.
Kaczka. A co, co robiliście? Bo nie wiem, czy to widziałam. Co robiliście jak kaczka? A kaczkę udawaliście, tak? A, no to bardzo fajnie. Czyli co? Czyli wizyta się udała, jesteście bardzo zadowoleni i będziecie trzymać formę i żeby być bardzo zdrowym, tak?
Ja nie mogę tutaj przyjechać, bo babcia nie zna drogi.
No, to jak babcia, może z babcią sam tutaj przyjdziesz, zaprowadzisz babcię i powiesz, gdzie ćwiczyć i żeby być zdrowym, tak?
Tak.
Ślicznie Wam dziękuję. Życzę Wam powodzenia, żebyście się bardzo zdrowo odżywiali, żebyście pili dużo wody i kompotów. Dzisiaj odwiedziły nasz klub dzieciaczki z przedszkola numer pięćdziesiąt osiem przy ulicy Radzyńskiej. Robert, nasz trener, pokazał, jak trzeba ćwiczyć, pokazał siłownię, pokazał różne ćwiczenia, wytłumaczył, jak się zdrowo odżywiać. Jest z nami Tymon i Klaudia. Powiedz, Tymon, jak Ci się podobało?
Yy, było bardzo fajnie.
A jak Robert tłumaczył i mówił, jak się trzeba odżywiać, zapamiętałeś coś?
Hmm?
Co trzeba pić na przykład?
Yy, trzy, wodę.
Wodę, dokładnie. Co jeszcze trzeba pić?
Yy, mleko.
Tak, i soki, tak?
Mhm.
Powiedz, Klaudia, co Ci się najbardziej podobało?
Yy, ze, ze się podciągałam.
Podciągałaś się na takim drążku i było bardzo wysoko, prawda?
Tak.
Ale na szczęście Robert Cię trzymał i dużo razy się podciągałaś, prawda? Powiedz, co Ci się jeszcze podobało? Podobały Ci się te ćwiczenia na sali, które pan Robert pokazywał?
Tak.
I co Ci się najbardziej podobało, powiedz, Klaudia? Rzucanie do, do kosza, czy może e, jak e, na kolankach e, okrążaliście piłkę?
Yy, jak rzucałam.
I co, trafiłaś? Udało Ci się?
Yy, drugi raz.
No to brawo, gratulacje. I co? Bardzo fajna była dzisiejsza wizyta w naszym klubie.
Tak.
Byłeś tam na siłowni i patrzyłeś, takie różne sprzęty były dziwne, prawda?
Tak.
Ale pani przedszkolanka, która was uczy na co dzień, też pokazywała jakieś ćwiczenia, tak?
Tak.
Chciałbyś jeszcze odwiedzić nasz klub?
Tak.
No to super. Miejmy nadzieję, że kiedyś się zobaczymy. Bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Dziękuję.